Dzień dobry, witam Was wszystkich. Mamy nowy tydzień grudniowy. Tydzień zaczynamy od wtorku. No spytacie, dlaczego od wtorku? No bo czternastego grudnia był nów, czyli zajmiemy się czasem od piętnastego do dwudziestego grudnia. Zapraszam Was wszystkich na analizę tygodnia. Mamy piętnastego grudnia, poniedziałek. Cóż to za dzień? Dzień bardzo niezwykły, ponieważ to jest dzień po ponowiu. Do tego wszystkiego bardzo fajne układy Merkury, Trygon, Mars, Wenus, Wenus sekstyl Saturn, Księżyc, Trygon, Uran. O siedemnastej dwadzieścia dwie Wenus przechodzi do znaku Strzelca, czyli cóż, po wnikliwym nowiu z zaćmieniem, czyli takim zerknięciu za zasłonę, za kurtynę, mamy dzień, gdzie właściwie wszystko jest jasne. To jest bardzo ciekawe. Pomysły rodem ze znaku Strzelca, korzystajcie, że jeszcze jest słońce w Strzelcu, pozwalają nam wkroczyć w przestrzeń nieznaną, chcianą i bardzo, bardzo przyjazną. Wkraczamy trzeźwo, bez większego emocjonowania się i patrzymy na te osoby, które nam towarzyszą w tym naszym wkraczaniu w coś, w coś nowego, w coś trzeźwego. Do tego mamy księżyca, księżyc z Uranem. Ten układ jest taki bardzo pionierski, odkrywczy. To jest układ, który pomaga nam w uzyskiwaniu korzyści dla siebie, takich mentalnych, ale nie tylko, ponieważ poprzez przemyślenia możemy fajne rzeczy zdziałać. Także działajmy w sposób zdecydowany. Mamy teraz etap takiej wzrastającej energetyki i wykorzystajmy ten etap właśnie wzrostu jak tylko możemy. szesnastego grudnia mamy środę. Troszkę nostalgicznie nam się robi. Wenus mamy w znaku Strzelca. Ach, to trochę krewka dziewczyna, tak się wydaje, nie? Ten, ta, ten archetyp Wenus w Strzelcu. I w związku z tym mamy bardzo szybkie decyzje dotyczące układów, dotyczące relacji, spotkań. To jest pogoń na, za szczęściem, taka intensywna, choćby na, na koniec świata. Choćby to szczęście znajdowało się nie wiadomo gdzie, to idziemy za tym. Bez wahania przystępuje się do realizacji ważnego etapu planu. Oczywiście, jeżeli ktoś ma plan, <laughs> jeżeli nie ma planu, to nic nie zrealizuje. Raczej cele osobiste w tym momencie, chociaż zawodowe też będą miały wzięcie, <clears throat> no ale te osobiste są na pierwszej płaszczyźnie. Jednak jeśli chodzi o odwagę w tych celach osobistych, do czynienia pierwszego, drugiego czy piętnastego kroku, to pozycja Wenus jest idealna do tego, aby ją wykorzystać. Oprócz tego powoli żegnamy Saturna w Koziorożcu. Dość nasiedzieliśmy się wszyscy wraz z nim w pewnych miejscach. Jeszcze tylko pozamykajmy to, co powinno być zakończone, posprzątajmy i oczekujmy nowego, według oczywiście naszej koncepcji. siedemnastego grudnia mamy czwartek, dzień przekraczania granic, naprawdę. <laughs> Tak. A Saturn od godziny szóstej cztery jest w Wodniku. Księżyc kontaktuje się z Jowiszem, namawiając go do opuszczenia nie tyle strefy komfortu, ile strefy cienia, ponieważ Koziorożec jest pewnego rodzaju strefą cienia, z której powoli staramy się wychodzić na światło dzienne. Potem Księżyc spotyka się z Saturnem, już Saturn jest w Wodniku, już taka, takie nowe, powiedzmy, przejście. Inaczej um, rozumiemy swoje prawo do wypowiadania się, do odczuwania i do manifestowania tego, co czujemy i tego, co mówimy. To pierwszy element zmiany wokół nas, zauważcie tę sekwencję. Zmiany przychodzą nam z łatwością. Jednocześnie udaje nam się przełamać do tego, by obrać dla siebie nowy wzorzec. Powolutku, powolutku wchodzimy, ale tak jest. Dobry czas na innowacje, na wcielanie projektów nowatorskich, na opuszczanie starych kątów również. osiemnastego grudnia mamy piątek. I słuchajcie, nieczęsto się zdarza taki tydzień, by było bez większych zgrzytów i przepychanek. Jest jak jest, nie dyskutujemy z tym, bo to nie ma sensu. Natomiast wiadomo, sielanki nie będzie, ale odczujemy ten tydzień jako rozpoczęcie spraw istotnych dla siebie. To, co jest najbliżej nas, po prostu to robimy. E, można obrać kurs na zmiany, na odwagę, by robić rzeczy, o których się myślało na przykład od dawna, ale zwyczajnie mm, brakowało nam czasu, odwagi, energii, możliwości, czegokolwiek innego. Teraz to nagle się nam pokazuje, że mamy. E, wyrastamy ponad swoją osobistą przeciętność. Też coś takiego jest. E, zauważamy coś szczególnego, e, coś, co jest dla nas istotne i będzie modelowało od tej pory nasze życie. Cały tydzień pod znakiem uprzejmości planetarnej wobec ludzi. Tak to sobie wobec siebie też <laughs> są uprzejme te planety. Pamiętajmy, to nie są układy globalne, ale nasze, lokalne. I tak do nich podejdźmy, by zaakcentować te kwestie, które chcemy, by były kwestiami wiodącymi dla nas w całym roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. dziewiętnastego grudnia mamy sobotę i o godzinie czternastej osiem Jowisz wchodzi do Wodnika. Obydwa horoskopy ingresu Saturna do Wodnika i Jowisza do Wodnika, coś takiego można też zrobić, mają ascendent w znakach zmiennych.
Odpowiednio w Strzelcu i w Bliźniętach. To jest bardzo ciekawe. Zatem przygotujcie się na szereg zmian, mniej istotnych, bardziej istotnych, zasadniczych, zmiany w przyzwyczajeniach, w sytuacjach uwalniania się od konieczności, których już się nie chce. Wychodzimy z tego wszystkiego, wychodzimy z ról, które już nam po prostu nie, nie pasują. To jest dobry czas na czynienie postanowień dotyczących właśnie zmian, tego co chcemy zmienić. Nie pierwszego stycznia, ale wtedy, kiedy Słońce jeszcze jest w Strzelcu, a planety społeczne idą sobie do Wodnika, czyli Jowisz i Saturn. Pewnego rodzaju przełomy czekają nas indywidualnie i społecznie właśnie. Jest to też taka szansa na przemeblowanie, przefasonowanie własnej rzeczywistości i wykorzystajcie ją. dwudziestego grudnia mamy niedzielę. Słońce, Merkury na niebie w koniunkcji. <laughs> Ja mam wrażenie, że Zagłoba, znany wszystkim z forteli, też posiadał coś podobnego w swoim horoskopie, tylko może w innym znaku. Zatem mamy szczególny zmysł do ustawiania sobie codzienności, znajdujemy wyjście wygodne z każdej sytuacji. Rozwiązania są bardzo optymistyczne, bez trzymania się ścisłych reguł. To jest czas spontaniczności na pewno większej niż ta, do której ostatnio przywykliśmy, czy przywykłyśmy. Coś się dla nas otwiera. Mamy odnośnie tego od razu stosowny koncept, fortel, by zrealizować coś, o czym tylko do tej pory mogłyśmy sobie nieśmiało pomarzyć. To też pomysł na to, by być z kimś, kto jest bliski sercu. Obojętnie, co nam przyjdzie do głowy, to jest bardzo fajna sytuacja, aby ją wykorzystać, zastosować i na pewno skończy się szczęśliwie, więc mamy happy end.